Witamy Państwa w kolejnym niezbędniku zamawiającego.
A dzisiaj powiemy Wam troszkę o integracji platformy eZamawiający z platformą centralną e-zamówienia. Mówiliśmy trochę o tym w poprzednich odcinkach Niezbędnika, możecie sobie to obejrzeć, tutaj film, w którym już przedstawialiśmy tę funkcjonalność, ale dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać, jak ona działa dokładnie. Jest to możliwość tworzenia ogłoszenia o zamówieniu bezpośrednio z poziomu platformy eZamawiający, czyli bez konieczności wchodzenia na e-zamówienia i tam robienia ogłoszenia. Możecie wykonać takie ogłoszenie bezpośrednio w naszym systemie.
I żeby móc rozpocząć ten proces, bo tak jak już wiecie, tworzymy dla Was taki zespół tutoriali. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to w danych podstawowych oczywiście wskazać, że będziemy korzystać z tej naszej integracji, czyli w formularzu ogłoszenia nie wybieramy załącznika, tylko wybieramy ogłoszenie o zamówieniu BZP. No i mamy naszą sekcję ogłoszenia o zamówieniu BZP, w której, tak jak widzicie, część danych już mamy uzupełnioną. Dlaczego? Dlatego, że system jest inteligentny i to, co użytkownik raz wprowadził, system zaczytuje w kolejnych miejscach. Tak więc dane, które uzyskaliśmy z danych podstawowych, harmonogramu, komisji czy też części pozycji, już są włożone do naszego ogłoszenia, tym samym zamawiający ma dużo mniej pracy w etapie tworzenia go.
No i tu przy okazji, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, gdzie wybrać te opcje, jak tworzyć ogłoszenie, obejrzyjcie sobie nasz pierwszy odcinek z tych tutoriali, czyli dodawanie postępowania. Tam pokazujemy, gdzie jest wybór tego, w jaki sposób to ogłoszenie robimy. A co do samego ogłoszenia, to nie jest tak, że my sobie wymyśliliśmy, jak formularz tego ogłoszenia ma wyglądać i zrobiliśmy takie pola. Jeżeli o to się obawiacie, to nic bardziej mylnego. Sekcje, które są do uzupełnienia przy przygotowywaniu ogłoszenia o zamówieniu bezpośrednio na naszej platformie, są dokładnie takie same jak na e-zamówieniach. Czyli uzupełniacie dokładnie to samo, tylko że w kolorystyce i w stylu platformy Marketplanet. Ale merytorycznie, technicznie jest to dokładnie ten sam formularz, czyli macie 11 sekcji z tymi samymi polami, co w e-zamówieniach.
System oczywiście będzie Was wspierał, pomimo tego, że nie on był autorem całego tego formularza i wie o tym, jak pracochłonne jest stworzenie całego ogłoszenia. Niejednokrotnie zajmuje ono Państwu do kilkudziesięciu minut. Tak więc prócz oczywiście wspomożenia w postaci uzupełnienia pojedynczych elementów, które już znał, będzie dodatkowo prowadził zapisywanie kopii roboczej. Co kilka sekund będzie się pojawiał zielony komunikat z informacją o tym, że zapisano kopię roboczą, tak aby przy przypadku wygaśnięcia sekcji, odejścia od komputera, czy też przerwania po prostu pracy w naszym systemie, ogłoszenie zostało zapisane w takiej formie, jakiej do tej pory je wprowadziliśmy, abyśmy mogli wrócić do konkretnej sekcji bez obawy o powtórkę pracy, którą już dokonaliśmy.
System oczywiście wskazuje też, które pola są obowiązkowe, a które opcjonalne. Stawia przy nich gwiazdkę, czerwony kolor, także będziecie wiedzieć, co uzupełnić. Dodatkowo, jeżeli uzupełnicie już całe ogłoszenie i będziecie chcieli je już zapisać i przejść do wysłania do e-zamówień, to jeżeli w którymś momencie gdzieś się pomylicie, czegoś nie uzupełnicie, nie zrobicie czegoś, co jest wymagane, system wam o tym powie. I to nie na zasadzie nie uzupełniłeś albo uzupełnij ogłoszenie, czy ogłoszenie zawiera braki, tylko precyzyjnie wyświetli wam się precyzyjny komunikat o tym, czego konkretnie brakuje i w której sekcji. I system przeniesie was do tej sekcji, której brakuje i poda wam w komunikacie nazwę pola, którego nie uzupełniliście. Także proszę się nie obawiać, nie ma możliwości, abyście jakoś źle uzupełnili, czy uzupełnili to ogłoszenie bez wymaganych informacji. System was dopilnuje, żeby wszystko, co konieczne, pojawiło się w tym ogłoszeniu.
Tutaj też taka fajna informacja, że jeżeli pomylimy się albo nie uzupełnimy kilku miejsc i będziemy klikać to zapisywanie, to on nie przeniesie nas tylko raz. On nas będzie przenosił po kolei do wszystkich błędów.
Aż uzupełnimy wszystko.
<laughs> Dokładnie. Ale jak już uzupełnimy wszystko, no to trzeba to ogłoszenie przecież wysłać i opublikować. No i wtedy na dole mamy ten komunikat, że ogłoszenie zostało poprawnie przygotowane i możemy je opublikować. Więc przechodzimy w ten komunikat, co pokazuje nam kolejne sekcje naszego przetargu postępowania. Mamy tutaj sekcję publikacji, która służy oczywiście do publikacji całego postępowania, ale w niej ukryta jest również publikacja naszego ogłoszenia. Więc możemy już na tym etapie przejść sobie do sekcji publikacja, w której mamy komunikat informujący o tym, żeby opublikować i wysłać to nasze ogłoszenie do e-zamówień. I teraz co istotne, klikając w tą akcję, jednocześnie wysyłamy nasze ogłoszenie, które zostanie opublikowane i doprowadzamy do rejestracji tego postępowania. Tak więc w ogóle nie musimy wchodzić w te zamówienia, w ogóle nie musimy tam pracować, omijamy cały ten proces, bo wszystkie dane, które są potrzebne, już ma system e-zamawiający i on to przekaże dalej. No i teraz jak z tą publikacją? Gdy klikniemy sobie w tą akcję, pojawia nam się okienko do zalogowania. W tym miejscu logujemy się danymi naszej jednostki, wprowadzamy odpowiednio login oraz hasło i przechodzimy do sekcji Zaloguj się. Następnie wybieramy odpowiednio, z którego konta korzystamy i w późniejszym etapie jeszcze potwierdzamy u nas w systemie, czy na pewno chcemy użyć tego konta. Tych zabezpieczeń troszeczkę jest, ale to dlatego, że my wiemy, że Państwo niejednokrotnie pracują w wielu jednostkach. I aby nie doszło do sytuacji, że ktoś ma zapisane dane logowania i omyłkowo zaloguje się do gminy X, gdy powinien do gminy Y, system dodatkowo daje Państwu ten komunikat potwierdzający, iż na pewno tego konta chcemy użyć tak, żeby mieć pewność, iż będziemy rejestrować całe postępowanie w odpowiednim miejscu. W momencie, gdy nasze ogłoszenie już tam przejdzie, pojawia nam się komunikat sprawdź status. Możemy go oczywiście kliknąć, co być może da nam już informację o tym, że nasze ogłoszenie jest opublikowane, natomiast wiadomo, że trzeba dać kilka minut, maksymalnie kilkanaście, no bo to dwa systemy, pomiędzy którymi przechodzą te wszystkie informacje, muszą te wszystkie informacje przetworzyć. Gdy będzie to już gotowe, oczywiście sekcja będzie gotowa z informacją o tym, że opublikowano to pozytywnie.
I po publikacji tego ogłoszenia, a potem po publikacji postępowania, to ogłoszenie będzie się wyświetlać w tym postępowaniu wraz ze wszystkimi uzupełnionymi informacjami, więc zewnętrzni użytkownicy, wykonawcy będą mogli zapoznać się z tym ogłoszeniem od razu na stronie prowadzonego postępowania w platformie Marketplanet. I jeszcze jedna istotna rzecz, system nie pozwoli Wam ogłosić postępowania, opublikować postępowania, jeśli tego ogłoszenia do BZP nie przekażecie. Jeśli korzystacie z tej integracji, to trzeba będzie najpierw opublikować ogłoszenie w biuletynie, a dopiero potem będzie można opublikować postępowanie. Także tutaj wszystkie te procedury również są dopilnowane przez naszą platformę. I to tyle. Zachęcamy Was do korzystania z tej funkcjonalności, bo ona może Wam naprawdę znacznie ułatwić i ukrócić pracę, chociażby właśnie redukując to korzystanie z dwóch systemów. Możecie korzystać z platformy Marketplanet i załatwicie sobie też w zakresie ogłoszenia o zamówieniu wszystkie obowiązki, które musicie spełnić na e-zamówieniach. Także dziękujemy za dzisiaj, zapraszamy do kolejnych niezbędników. Do usłyszenia.